Bolek, kto to jest?
Proszę pozwól przedstawić sobie państwo Elwira i pan Marian Kubarczykowie, prawdziwi rodzice Żanety. A to jest córeczka Zosia.
Przecież to nie jest żaden film. To jest twój ślub.
Ale jaki ślub, mamo, weź!
No jak to jaki? No ze mną!
Zniszczyliście mój program! Nienawidzę was!
Ale jaki program? O co tu chodzi w ogóle?
Koniec, koniec, wracam do swoich krów! To przez tego idiotę Bolka. Zniszczył wszystko. Miałam poznać faceta, rozkochać go w sobie, potem noc poślubna, uciec z kochankiem. Ludzie uwielbiają takie historie.
Nic się nie martw.
Chodź, kochanie.
Następny ślub będzie na pewno wspaniały.
Ale zaraz! Żanetka! Ale Żanetka, no!
Program Siła Kobiet będzie hitem. Piękne kobiety udowadniają, że mogą rozkochać w sobie każdego mężczyznę i zaciągnąć go przed ołtarz. No cóż, spodziewam się procesów, ale nic tak nie nakręca widowni jak skandale.
Chodź, kochanie. Chodź, wyjeżdżamy stąd. Chodź, myszko.
Żanetka!
Chodź, kochanie, szybko.
Poczekaj. A Żanetka, no. No nie możesz mnie tak zostawić, no. Weź to. Nakryj się, no przecież ja cię kocham, no.
Świetnie.
Twoja córka może zostać.
Ale ja nie mogę, nie rozumiesz, nie kocham cię!
No ale przysięgałaś przed Bogiem.
Nie wierzę w Boga, zrobiłam to dla sławy. Ślub można unieważnić. Oszukałam cię, rozumiesz?
A ty co, hieno? Co, kamerujesz jeszcze cały czas? Co?
Siadajcie, proszę, siadajcie.
Dostałem od niego tak w gębę, że aż gwiazdy mi się pokazały.
No chodź, śmiało, tańczymy.
Zabiję cię, sukinsynu!
Wieśniackie sztuki walki mają szans w MMA.
Tak? Zaraz zobaczysz ty! O.
MMA, sremema, tu rządzi sztacheta.
Tak. Hieny jedne. Chodź, Bolek, chodź.